Moi drodzy, kto nie lubi muminków? To znaczy, pewnie ktoś nie lubi, ale myślę, że jest to frakcja społeczeństwa, a pozostała część ma z nimi związane raczej dobre wspomnienia i właśnie dlatego dzisiaj bierzemy na warsztat Dom Muminków od marki Pantasy, czyli ładny, wystawowy secik z muminkami właśnie w roli głównej. Zapraszam. Nie będę Was oszukiwał, że za Dom Muminków wziąłem się z sentymentu własnego, bo fińska opowieść nie była jakoś mocno obecna w moim życiu. Niemniej wiem, że te sympatyczne stworki są popularne w naszym kraju, a do tego ich dom od dawna aż prosił się o wersję klockową. No i oto jest. Dom Muminków od Pantasy jest wydany na licencji i od razu widać, że zestaw jest dopieszczony, choćby po samym wybiórczo lakierowanym pudełku. Klocki instrukcje są bez zarzutu, te pierwsze pochodzą od GoBricks, a ta druga jest czytelna i wydana na poziomie. Nie ma się co rozwodzić. Poziom trudności samego buildu oceniam jako średni wyższy z powodów czysto systemowych. Zastosowane techniki są przeważnie ciekawe, choć nie znajdziemy tu nic rozsadzającego mózg, a największym wyzwaniem jest łączenie w całość większych paneli. To wymaga trochę wprawy i ostrożności. Ludzie walczący z O C D będą musieli postarać się zwłaszcza przy dachu, zaprojektowanym niezwykle zmyślnie, ale wymagającym sporo precyzji, jeśli chcemy, żeby był idealnie spasowany. Są też naklejki, jednak to głównie obrazki, więc absolutnie nie ma tragedii. Dużo uwagi w secie poświęcono mini-buildom, które stoją na bardzo wysokim poziomie i robią użytek z kilku nieoczywistych części. Dystrybucja ich budowy w trakcie całego doświadczenia też jest przemyślana, bo budujemy je w dwóch falach, pomiędzy nieco bardziej męczącymi ścianami zewnętrznymi, a przed ukoronowaniem domu wzmiankowanym wcześniej dachem. Za to ogromny plus, a do tego fani historii o muminkach znajdą tu sporo nawiązań do konkretnych opowieści o nich. Po zbudowaniu czterdziestotrzycentymetrowy dom muminków możemy oczywiście otworzyć i śmiało traktować jak domek dla lalek. To główny i w zasadzie jedyny feature zabawowy tego setu, który również jest rozwiązany elegancko, choć jak na mój gust zawiasy z tyłu można by jakoś lepiej ukryć, bo od tej strony domek prezentuje się zdecydowanie najsłabiej. Tę kwestię nadrabiają jednak figurki. Pantasy zastosowało tu najsensowniejsze rozwiązanie i dało najważniejszych bohaterów w ich popularnych wersjach bez żadnych udziwnień. Postacie przedstawione są fenomenalnie, a do tego jakość ich wykonania jest bardzo wysoka. Łączenia krawędzi są praktycznie niewidoczne. Tu przyczepiłbym się tylko do fartuszka mamy Muminka, który jest naklejką, oraz do cylindra taty łączącego się z figurką na zasadzie grawitacyjnej. Niemniej jest bardzo, bardzo dobrze. Ogólnie powiedziałbym, że ten zestaw to świetny set typu one shot. Będzie doskonale prezentował się jako wolnostojąca ozdoba, a do tego zapewni sporo zabawy przy składaniu. Sprezentowałbym go jednak nieco starszemu fanowi, z racji na kilka ciekawych, ale wymagających cierpliwości momentów. Na dobrą sprawę zabrakło tutaj wyłącznie buki oraz lepszej dostępności w Europie. Od producenta mamy już jednak informację, że ten drugi problem lada moment się skończy, bo dostawa jest już w drodze. Dajcie znać, czy dodalibyście Dom Muminków do waszej kolekcji i jak ogólnie widzi wam się ten zestaw. My ze swojej strony możemy obiecać, że na kanale zobaczycie wkrótce więcej recenzji od Pantasy, więc możecie podsyłać nam swoje sugestie w tym temacie. Zachęcam też standardowo do dawania łapek w górę, subskrybowania kanału oraz wspierania nas na Patronite. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.